Cześć, tu Piotr z Sokar kropka app. W tym filmie pokażę Wam, jak działa kalendarz w naszym programie, narzędzie, które pomaga w szybkim i przejrzystym planowaniu tras, kierowców i pojazdów. W Sokarze masz do dyspozycji trzy widoki kalendarza, które ułatwiają planowanie zleceń z różnych perspektyw: kierowców, pojazdów i zamówień. Stworzyliśmy kontrolkę kalendarza od zera, wykorzystując natywne optymalizacje Chrome. Dzięki czemu Sokar wczytuje ponad tysiąc pięćset zleceń w około sekundę i nadal działa płynnie, bez żadnych opóźnień. A gdy wszystko działa tak szybko, poruszanie się po kalendarzu to czysta przyjemność. Możesz wybrać widok dzienny, tygodniowy, dwutygodniowy lub miesięczny, a intuicyjne przyciski nawigacji pozwolą Ci błyskawicznie wrócić do bieżącego dnia. W kalendarzu wszystko znajdziesz w kilka sekund. Wystarczy wpisać imię kierowcy albo fragment zlecenia, a wyniki pojawią się natychmiast. Możesz w ten sposób szybko odszukać dowolny kurs, sprawdzić przypisania albo skupić się tylko na konkretnym kierowcy. Zlecenia możesz przypisywać pojedynczo lub grupowo. Wystarczy dwukrotnie kliknąć na nieprzypisanym kursie, aby otworzyć jego edycję i wybrać kierowcę oraz pojazd. Program automatycznie oznacza niedostępnych kierowców kolorem czerwonym, a po najechaniu na ikonę wykrzyknika pokaże powód niedostępności. Jeśli chcesz przypisać kilka zleceń jednocześnie, zaznacz je, kliknij prawym przyciskiem i wybierz Przypisz dostępne zlecenia. W oknie wybierz kierowcę, ewentualnie pojazd i kliknij Zapisz. Dodatkowo okna formularzy możesz dowolnie powiększać lub pomniejszać, co ułatwia planowanie nawet przy dużej liczbie zleceń. Dodatkowe polecenia znajdziesz w menu kontekstowym. Możesz edytować, usuwać lub przypisywać zlecenia, a także wysyłać e-maile i S M S-y bezpośrednio do kierowców. Mam nadzieję, że te funkcje pokazały Ci, jak łatwo można planować w Sokarze. A to dopiero początek. Kalendarz ma znacznie więcej możliwości, które pomogą Ci jeszcze lepiej zarządzać flotą. Do zobaczenia w kolejnym filmie. A tymczasem zapraszam Cię, byś sam przetestował wersję demo na naszej stronie w w w kropka sokar kropka app.